Odbył się przez. Ojciec objął posadę obrońcy prokuratorii, reprezentując interesy Skarbu Państwa oraz patrona Trybunału Cywilnego. Matka zajmowała się przede wszystkim prowadzeniem domu i opieką nad dziećmi. Głównej ulicy miasta, wzdłuż której znajdowały się najważniejsze gmachy i instytucje. Stanowiła ona centrum życia społecznego, urzędowego i towarzyskiego. Jana Wiejskiego, lat 26 liczących, obydwu w Suwałkach zamieszkałych i okazał nam dziecię, płci żeńskiej urodzone w Suwałkach.
Pan Zygmunt Filipowicz, emerytowany dyrektor Muzeum Okręgowego w Suwałkach. Człowiek, który po Patli zaczął pisać o Konopnickiej. Piękna pańska książka Śladami Konopnickiej do tej pory jest przykładem dobrej, rzetelnej roboty naukowej o naszej poetce. Co pan czuje, kiedy odsłonięto pomnik, ławeczkę Konopnickiej?
Cieszę się, że w ogóle taka koncepcja przyszła i że można było i w ten sposób i uhonorować naszą suwalczankę, poetkę.
I czy pan podoba się panu ta sylwetka stojąca, nietypowa w stosunku do wszystkich innych, które są innych?
Muszę <laughs> przetrawić, <laughs> zanim odpowiem na to pytanie. No jestem zaskoczony i przede wszystkim kolorytem tego pomnika.
Że czarna. Dlaczego? Że czarna?
No troszeczkę tak.
Że wolałby pan, żeby to była, żeby była jaśniejsza, tak?
Tak. Chyba tak.
Rozumiem. Co pan myśli o sylwetka? No jest. Natomiast jeżeli chodzi o popularyzację naszej poetki, te wszystkie nowe koncepcje, co pan o nich myśli?
Dobrze, bo wprowadzają pewną innowację, bo w moich <laughs> czasach, kiedy organizowałem to muzeum, to tak tradycyjnie podchodziliśmy do tych spraw. A to jest jednak już coś nowego, co może zainteresować przede wszystkim młodzież, młode pokolenie.
Właśnie tu widzimy ich, tych wszystkich młodych ludzi, bo przecież pan to muzeum zakładał i pierwsze koncepcje tutaj pańskie były. Krasnoludki, ścieżka, to wszystko przecież wtedy była również taka koncepcja.
No tak, to były początki. A więc pierwsze zakupy od żony szancera, bo właśnie już ten artysta, malarz nie żył. Kupiliśmy właśnie pocztówki i
No i sam budynek, pamiętam, jakie były boje o to, żeby budynek odkupić na muzeum.
tak, to były problemy, ale był też w owym czasie wojewodą pan Eugeniusz Złotorzyński. I to dzięki jemu wykupiono ten budynek. Zresztą bardzo chętnie sprzedali ci właściciele, państwo lutyńscy, i można było powoli organizować placówkę nową muzealną.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Ja poproszę jednocześnie pana o dłuższą rozmowę na temat pańskiej działalności jako dyrektora Muzeum Okręgowego, bo jest to bardzo piękna opowieść i opowieść świadcząca o dumie, w jakiej możemy być z tego, co tutaj zrobiono dla ruchu muzealnego. Nasza przyszła Konopnicka nazywa się
Maria Wasiłowska.
Wasiłowska, rozumiem. Ile ma lat?
7.
7. I co napisała do tej pory? Jakie wiersze?
Bo jest jedna najmłodszych, napisałam. Bardzo lubię pisać.
Lubisz, tak? No to zacytuj coś.
Franek pewnie, że się stchórzył, trzeba mężczyzn być w podróży. By więc dowieść, że Janukiem za podróżnym skrył się krzakiem.